Cześć, witam Was na kanale Pogadajmy o komiksach. Dzisiaj przed Wami wydany w twardej oprawie przez Egmont Batman, który się śmieje. Tak to wygląda. Tak jak mówiłem, twarda oprawa. Jest to bez, znaczy bezpośrednio, no jest to kontynuacja Batman Metal, natomiast o tyle fajne jest to, że można ten komiks czytać bez, bez konieczności przeczytania tych trzech części metalu, bez, w zasadzie można go czytać w oderwaniu od wszystkiego. Jest, ta historia jest tak zrobiona, że jest niejako kontynuacją metalu, aczkolwiek można ją czytać jako zupełnie samodzielną historię. Jest to tom pierwszy, drugi tom jest planowany jakoś na chyba na drugą połowę roku, ale o tym powiem później. Komiks, jak to przyzwyczaił nas Egmont, w twardej oprawie. Jeszcze zobaczymy tylko na cenę. Cena okładkowa siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, spokojnie za sześćdziesiąt złotych, za sześćdziesiąt pięć wyrwiecie w dyskontach. I teraz tak, za scenariusz odpowiedzialny jest Scott Snyder, prawda? Natomiast co warto wspomnieć o tym scenariuszu? U Snydera często drażniło mnie to, że historie, które on pisał o Batmanie, to był taki Batman, który nie walczył jakąś tam, który zawsze walczył, wiecie, o taką najwyższą stawkę, o cały świat, o wszystko, który już był tak, że tak powiem, odpicowany, high-techowy, że no aż jakby no, częściowo to odbierało jakby pewien urok Mrocznemu Rycerzowi, dlatego że w, no, przynajmniej ja wolę takiego Batmana, który gdzieś tam działa bardziej kameralnie w Gotham, a nie, wiecie, gdzieś tam lata po kosmosach, w innych wymiarach i tak dalej. Dla tych, co czytali, dla tych, co czytali Batman Metal, to tak dla porównania, tamta historia była, miała dużo większy zasięg, dużo większy rozmach. I tutaj, jeżeli chodzi o tą, o Batmana, który się śmieje, Batman, który się śmieje, jest zrobiony właśnie w taki, jak na Snydera, w nieco bardziej kameralny sposób. To znaczy, no jest tu walka o Gotham, nie walka o cały wszechświat, więc no i, i historia w porównaniu powiedzmy do Metalu, czy, czy załóżmy do Batman Eternal, też jest zbudowana w ten sposób, że cały czas trzyma, można powiedzieć, równo w napięciu. Fabuła jest prowadzona w ten sposób, że no, jakby nie, ten komiks się nie dłuży, nie ma dłużyzn, nie ma jakichś tam wypełniaczy, co często Snyderowi się zdarzało. Rozpocząć historię z przytupem naprawdę ciekawie, a potem ta historia gdzieś tam no, po drodze robiła się coraz bardziej nużąca, rozwlekła, aż w końcu zakończenie było, bywało zupełnie niesatysfakcjonujące.
Dobrze, jeszcze tak zanim... Oj, przepraszam Was tutaj za niedogodności, za jakieś tam drgania. Ja przeglądam ten komiks jedną ręką, dlatego że no, złamałem sobie bark i nie jestem w stanie tej drugiej ręki używać. Jutro jadę do szpitala, żeby mnie poskręcali, więc no będę, jeżeli będę kartkował gdzieś tam nieudolnie, no to sorry, no ale mam tylko jedną rękę. Więc tak, jeżeli jeszcze chodzi o, o to, kto jest odpowiedzialny za tą historię. Jak już mówiłem, scenariusz to jest Zack Snyder, za rysunki odpowiada Jock. Ciężko mi teraz powiedzieć, czy ja się spotkałem. Pewnie się spotkałem gdzieś z jego rysunkami, bo one mi się wydają znajome. Jego kreska jest charakterystyczna, ona jest taka nie do końca dokładna, nie do końca realistyczna, troszeczkę taka, można by rzec, nawet pokraczna. Aczkolwiek w tym wypadku to bardzo fajnie oddaje, oddaje tą historię, szczególnie w momenty, kiedy pojawia się właśnie Batman, który się śmieje, no, który jest rysowany w taki dosyć karykaturalny, pokraczny sposób. Nadaje to niezwykle takiego bogatego, fajnego, ciekawego klimatu tej opowieści. A o czym jest opowieść? No opowieść jest o tym, że pewnego dnia Batman ściga jakichś tam e, przestępców, którzy jakąś tam ciężarówką wiozą e, dom, <laughs> przewożą. No i w momencie, kiedy Batman się do nich dobiera, znajduje w tym, w tej ciężarówce ciało Bruce'a Wayne'a. Po drodze ma jakby ma tutaj, znaczy dalej my widzimy Batmana, który przychodzi do Arkham, tylko o dziwo zaczyna strzelać do funkcjonariuszy. Tutaj w, z miotaczem ognia traktuje doktora Freeza i przychodzi nam do Jokera. Słuchajcie, to nie będzie spoiler jako taki, no troszeczkę będzie, więc jeżeli nie chcecie tego widzieć, to pomińcie tą część, przewińcie jakieś, nie wiem, dwadzieścia sekund. Więc tak, przychodzi do Jokera, Joker się cieszy, że go zobaczył, czy mu tam cześć Gacku i tak dalej. Nagle pojawia się Batman, który się śmieje, no który robi Jokerowi to. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o spoilery z tej historii. Nie chcę wam, nie chcę wam tutaj nic więcej na ten temat opowiadać. Batman, który chce, który się śmieje, no, w, będzie chciał zarazić, zarażać innych ludzi, innych mieszkańców Gotham, bo jak twierdzi, tylko dzięki temu no, każdy będzie tym, kim miał być naprawdę, a nie kim udaje, że chce być. Słuchajcie, pojawi się też James Gordon. Pamiętacie Jamesa Gordona juniora z Mrocznego Odbicia? Tak, też się tutaj pojawi i też będzie postacią, która będzie miała dość dużo jakby tutaj do, będzie miała dość duże znaczenie w tej, w tej opowieści. Co mogę jeszcze rzec? No tak jak mówiłem, rysunki fajnie oddają klimat.
Jedyne, co w zasadzie denerwuje mnie, i to już chyba powiedział Julian z Brod- na, na, na Brodach z Kosmosu, to są te tutaj teksty na... On mówił o szarym tle, faktycznie miał rację. Te na czarnym tle są mało, czerwoną czcionką są słabo czytelne, po prostu trzeba zbliżać głowę do tego, żeby, no żeby to rozczytać. Natomiast gdzieś tutaj później, nie wiem, czy jestem w stanie Wam to pokazać, o widzicie, będą i sowy, więc historia naprawdę ciekawa, fajnie się ją czyta, równe tempo, nie ma jakichś tam spowolnień, dłużyzn. Jest, jest to bardzo, bardzo ciekawie poprowadzona historia. Część pierwsza, aczkolwiek nie wiem, czy część druga, którą Egmont planuje, wyszła w Stanach w formie trade'a, ale to mówię, to za chwileczkę. I teraz słuchajcie, jeżeli chodzi o... Gdzieś tu to było. Zobaczcie tutaj. Tutaj jest jeszcze gorzej i w tej, w tych jakby końcu, w tych końcowej części tego, tego komiksu będzie tego sporo. To będzie czerwona czcionka na szarym tle, która jest zupełnie niewidoczna, którą ja w zasadzie musiałem, wiecie, kierować komiks gdzieś tam pod światło, żeby ten czerwony kolor mi się mienił. To o tym dokładnie mówił Julian na Brodach z Kosmosu. Ja nie jestem w stanie, nie jestem w stanie tutaj w, nie mam jak, ponieważ swoje mam ten komiks w zeszytach, nie pamiętam, jak to było w oryginale, a zeszyty mam w pudłach, no, ponieważ mam tylko jedną rękę, nie jestem w stanie teraz dźwigać tych pudeł, więc wam nie powiem, czy tak było w oryginale, aczkolwiek zgodzę się tutaj z Julianem, miał rację, jeżeli nawet tak było w oryginale, no to należało to zmienić, bo jest to zupełnie, zupełnie, zupełnie nieczytelne. Co jeszcze mógłbym wam powiedzieć o tej historii? No, mógłbym wam powiedzieć sporo, aczkolwiek nie chcę też spoilować, bo historia ma peł kilka takich dość, może nie kilka, dosłownie dwa, trzy takie ciekawe punkty zwrotne. Ale no tak jak mówię, no jeżeli chciałbym wam coś więcej powiedzieć na temat, na temat tego scenariusza, no to na temat tego, co się dzieje w komiksie, no to musiałbym wam już tutaj zaspoilować. Natomiast no, chciałem jeszcze wam pokazać tutaj tą kreskę, spróbujemy, o widzicie, nawet jeżeli widzimy tego Batmana, który się śmieje, Capullo rysował go takiego bardziej troszeczkę ugrzecznionego. Tutaj dzięki temu, że ta kreska jest taka karykaturalna, no to to jest, jest, jest ten Batman taki bardziej pokraczny, taki bardziej groteskowy, przez co jakby jeszcze bardziej, rzekłbym, straszniejszy, bardziej straszny niż, niż ta wersja, jaką nam rysował Capullo w Batman Metal. Jest tutaj też historia Ponurego Rycerza. Ponury Rycerz to jest ta wersja Batmana, który... Słuchajcie, w momencie, kiedy Joe Chill zastrzelił rodziców Bruce'a Wayne'a, no to upuścił pistolet. I tak można by rzec, narodził się Najdoskonalszy Batman w zasadzie. Najdoskonalszy w tym sensie, że najbardziej skuteczny Batman, któremu udało się opanować całe Gotham, który wyeliminował w zasadzie wszystkich szaleńców. Takie pomieszanie Batmana z, z Punisherem, jak to, jak to faktycznie Julian na Brodach z kosmosu ujął. Również uważam, że jest to bardzo ciekawa historia i, i również uważam, że jest to taki, to jest jakby taki fajny przerywnik, on jest gdzieś pośrodku tego komiksu i dzięki temu też daje nam trochę odetchnąć, bo to jest co prawda origin, ale bardzo ciekawie po, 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 opowiedziany origin i daje nam trochę odetchnąć od głównej historii. W momencie, kiedy ten origin się, ten zeszyt, bo to jest Batman Who Laughs Grim Knight, chyba one shot to był z tego co pamiętam, ale na głowę nie dam. W każdym razie, kiedy kończy się ta historia ponurego, mrocznego rycerza, dalej wracamy do głównej historii, w której oczywiście ten ponury rycerz również występuje. I tak jak mówię, ten jeden zeszycik po środku daje nam taką chwilę wytchnienia. Dzięki temu no, to ciąg dalszej historii czyta się po prostu lepiej, bo wracamy jakby do niej po chwili takiej przerwy. Jeżeli chodzi o, tak jak mówię, no ciężko jest mi tutaj jakoś kartkować, ciężko jest mi kartkować jedną ręką tak, bo tak, żeby też Wam nie pokazać tutaj za wiele, żeby nie zdradzić Wam pewnych kluczowych tutaj scen, które zepsułyby Wam być może przyjemność z czytania. Podsumowując, jeszcze pokażę Wam, pokażę Wam tutaj dodatki, jakie są, tylko dajcie mi chwilkę, dobra? Bo naprawdę nie chcę Wam tutaj niczego, niczego zaspoilować. Mm, dobra, to byłoby chyba tutaj. Poczekajcie, ja sobie jeszcze... Tak. Jeżeli chodzi o dodatki, mamy galerię okładek, no i są one niesamowite. Są to okładki alternatywne. Tutaj mamy do Batman Who Laughs do jedynki okładka Billa Sienkiewicza, okładka Faboka. No Fabok moim zdaniem rysuje obłędnie Batmana, także jestem wielkim fanem i taka, ta, muszę sobie koniecznie sprawić tą okładkę. Jakoś wcześniej na nią nie wpadłem, a mam trochę tych zeszytów z tej serii Batman Who Laughs. Ogólnie jeszcze podsumowując, ten tomik składa się z siedmiu zeszytów. Batman Who Laughs jeden siedem i po środku jest ta historia Batman Who Laughs The Grim Knight.
Czyli w sumie z ośmiu zeszytów, więc tych stron tutaj trochę jest, nie pamiętam ile, ale historia jest, tak jak mówię, fajnie rozłożona, bo mamy tutaj, no nie wiem, jeżeli to jest osiem zeszytów, no to osiem razy, nie wiem, tam dwadzieścia pięć, no bo tak wychodzi mniej więcej zeszyt, prawda, no to, no to wiecie, no to wychodzi nam tych stron dosyć sporo, ale historia się nie dłuży, czyta się ją bardzo fajnie, bo jest prowadzona w równym tempie. Nie, i, i, i Snyder tutaj nie robi tego, czego, co robił w, w, we wcześniejszych swoich opowieściach, czyli załóżmy w Batman Eternal, czy, czy nawet w Trybunale Sów. Zaczął w super, a potem jakby historia zaczęła się ślimaczyć, aż zaczęła się robić takimi flakami z olejem <laughs> i, i, i finał był całkiem niesatysfakcjonujący. Tutaj historia idzie sobie równym tempem, napięcie budowane jest stopniowo, aczkolwiek, no tak jak mówię, komiks cały czas trzyma w tym napięciu. Tutaj nie ma jakby... Oddechem jest tylko ten komiks, ten jeden zeszyt Grim Knight, czyli Ponury Rycerz. Natomiast cały czas czyta się to z zaciekawieniem, nie ma, tak jak nie mówiłem, nie ma dłużyzn. Komiks kończy się cliffhangerem i kontynuacją będzie seria Zarażeni, zapowiedziana na chyba jakąś drugą połowę roku, aczkolwiek nie pamiętam. Nie wiem, jak to Egmont ugryzie, bo Zarażeni to jest i w Stanach było to wydawane w takich, w takich one-shotach w zasadzie. To była taka seria Infected, każda jakby dotyczyła innej postaci, ale też zakażeni, zakażonych mieli, mieliśmy w serii Batman Superman i w niektórych poszczególnych seriach danych bohaterów D C. Także no, cliffhanger jest taki, że no ja przynajmniej, mimo że wiem jak to się, e, wiem jak to się skończy, wiem jak to, jak to będzie wyglądało dalej, e, to z zaciekawieniem czekam na tom drugi, dlatego że jestem ciekaw, z których konkretnie zeszytów Egmont, Egmont poskłada tą historię, e, bo z tego co wiem, jak już mówiłem, to e, chyba nie była tak. Tom drugi Infected chyba nie widziałem, żeby to było wydane w, w tradzie, czyli ba- Batman Who Laughs Infected. Czegoś takiego albo nie zauważyłem, albo nie ma. Nie wiem. E, nieważne. W każdym razie szczerze Wam komiks polecam. E, nie będziecie się przy nim nudzić. E, ma w sobie Dużo z takiego horroru. Czytając go, jeżeli załóżmy lubicie serię horrorów Hellraiser, no to jest tutaj dość sporo takiego podobnego klimatu. Oczywiście no nie jest aż tak krwawo jak tam, no bo to w końcu jest komiks, prawda? I to taki no, skierowany raczej dla młodzieży niż, niż bardzo dorosłego czytelnika. No aczkolwiek mówię, jeżeli lubiliście metal, kupcie na pewno. Jeżeli nie lubiliście metalu, też kupcie, bo jest to ciekawa historia, a jej dodatkowym atutem jest to, że możecie ją przeczytać nawet nie znając poprzednich części, czyli Batman Metal, nawet nie znając, nie wiedząc, co się obecnie dzieje w uniwersum D C. W zasadzie jest to wzorowo wręcz, mógłbym rzec, zrobiony, zrobiona historia, bo można ją czytać w zupełnym oderwaniu od całego, całej ciągłości, ciągłości fabularnej uniwersum, jaka jest obecnie w uniwersum D C. Tyle ode mnie, trzymajcie się ciepło. Nie wiem, kiedy kolejny film, jutro będą mi składać bark, więc pewnie poleżę parę dni w szpitalu. Jak wrócę, będę w stanie, postaram się jeszcze coś nagrać, no bo tych komiksów, które mam do omówienia, urosła mi już dosyć spora górka, więc no, jak tylko będę czuł się na siłach, no to wrzucę kolejny film. Tymczasem trzymajcie się ciepło, miłego dnia życzę, cześć.